Julek i Filip w świecie przyrody, czyli seria przygodowych audiobajek o przyrodzie. Bo nasze bajki to przyroda opowiedziana na głos. Odcinek siódmy. Wielkanocny zając. W tym roku święta wielkanocne zapowiadały się naprawdę wspaniale. Po pierwsze, chłopcy jechali na święta do babci Joli i dziadka Pawła, a po drugie, zapowiadała się piękna wiosenna pogoda. Czy mogło być lepiej? Julek i Filip mieszkali daleko od dziadków, więc każdy przyjazd do nich był prawdziwą wyprawą. Najważniejsze było pakowanie. Każdy z chłopców miał swój plecak turystyczny, w który miał za zadanie spakować ubrania na pobyt u dziadków. Zawsze pytali mamę, na ile dni jadą, aby wiedzieć mniej więcej, ile rzeczy mają spakować. Majtki i skarpetki, tego zawsze brali z zapasem. Koszulki z krótkim rękawem, spodnie oraz jedna ciepła bluza i lekki sweterek. Do tego chłopcy pakowali na wszelki wypadek bieliznę termoaktywną i stroje piłkarskie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będzie okazja rozegrać dobry mecz. Mama również poprosiła, aby spakowali koszulę i eleganckie spodnie na śniadanie wielkanocne. Do tego każdy z nich schował w swoim plecaku plastikowe jajko, psikawkę na śmigusa dyngusa. Planowali w tym roku zaskoczyć babcię Jolę i urządzić jej prawdziwy lany poniedziałek. Do babci i dziadka jechało się długo, ale chłopaki nie mieli z tym problemu. Zawsze brali ze sobą gazetki do oglądania albo słuchali audiobajek. Podczas słuchania ich ulubionych bajek i słuchowisk podróż upływała im w okamgnieniu. Babcia Jola czekała na nich w altance, ulubionym miejscu całej rodziny w domu dziadków. Bardzo mocno wyściskali babcię, a dziadkowi przybyli solidną piątkę. Po wielu uściskach, pierwszych rozmowach i opowieściach babcia spojrzała na chłopców z uśmiechem i powiedziała: Chłopczyki, mam dla was niespodziankę. W tym roku to ja jestem zajączkiem wielkanocnym i przygotowałam dla was w ogrodzie słodkie upominki. A raczej je schowałam. Zaśmiała się, po czym wskazując na dwa małe wiklinowe koszyki dodała: Bierzcie te koszyczki i ruszajcie na poszukiwanie słodkości. Ciekawe, czy znajdziecie wszystkie niespodzianki. Chłopcy byli podekscytowani. Zadanie nie było łatwe. To była misja dla prawdziwych poszukiwaczy skarbów. Bo powinniście wiedzieć jedno o ogrodzie babci Joli. Było to piękne miejsce, pełne różnych roślin i wielu różnych rzeczy. W ogrodzie znajdował się wielki tunel foliowy, gdzie dziadkowie co roku hodowali pomidory.
Rosło wielkie drzewo, orzech, w cieniu którego wszyscy odpoczywali w upalne dni. Znajdowały się tam również liczne krzewy malin, borówek oraz rosły różnorodne drzewa owocowe. Było również miejsce wyznaczone na uprawę warzyw. A do tego w jednej części ogrodu stała drewutnia, przy której dziadek hodował pszczoły murarki. No dobrze, czas zacząć poszukiwania słodkości. Chłopcy wzięli do rąk swoje koszyczki i każdy ruszył w swoją stronę. Julek skierował się w stronę drewutni. Czuł, że gdzieś pomiędzy poukładanymi kawałkami drewna znajdzie jakieś czekoladowe jajo wielkanocne. Szukał bardzo uważnie. Kucał, pochylał się, zaglądał do wszystkich zakamarków. Psst! Hej, idź na koniec drewutni, w lewo! Powiedział ktoś do Julka. No dobrze, to idę. Y, co? Julek nagle podniósł zdziwiony głowę. Ktoś do niego mówił? Rozejrzał się wokół. Dziadkowie i rodzice siedzieli pod altanką, a Filip był w drugiej części ogrodu. Kto z nim rozmawia? Hej! Mówiłem ci, abyś szedł na koniec drewutni. Tam jest schowana jedna z niespodzianek, sam widziałem. No dobrze, zaczął niepewnie Julek. Pójdę, o ile ty, dziwny głosie, pójdziesz ze mną. Z prawej strony Julka, z pomiędzy uschniętych kęp wysokich traw, coś się poruszyło. A raczej coś się strasznie wierciło. Już idę, już idę. Widać, że potrzebujesz pomocy, powiedział zając wyłaniający się ze swojej kryjówki z pomiędzy uschniętych traw. Julek otworzył szeroko oczy. Zając w ogrodzie babci? A może to królik? No tego jeszcze nie było. Serwus, zajączku. Yy, króliku? Kim ty właściwie jesteś? Dzień dobry. Jestem zającem szarakiem. Uśmiechnął się do Julka szary, futrzasty, długouszy, ale za to niezwykle słodki zając. My, zające, jesteśmy większy od królików, mamy dłuższe łapki oraz uszy. Tak naprawdę różnimy się od królików pod wieloma względami. Oho, widać było, że Julek trafił na zająca gadułę. Wyobrażasz sobie, że króliki kopią nory? Niby po co? Nam w zupełności wystarczą legowiska gdzieś w zagłębieniach ziemi. Po co od razu kopać? Zapytał sam siebie szary zając, śmiesznie machając swoimi długimi uszami. Julek uśmiechnął się do zająca. Zapowiadało się fajne popołudnie. W takim razie miło cię poznać, zajączku. Jestem Julek. Uśmiechnął się i dodał. A tam dalej jest mój brat Filip. Chciałbyś go poznać? No pewnie, zbystrzył się zając. Widać, że obaj potrzebujecie pomocy w poszukiwaniach. Coś średnio wam to idzie.
Julek zawołał Filipa. Na początku Filip nie chciał podejść, podejrzewając, że Julek chce odciągnąć jego uwagę i uzbierać więcej słodkości. Dopiero zapewnienie Julka, że musi mu coś wyjątkowego pokazać, skusiło Filipka, by do niego podejść. Nieźle się zaskoczył, kiedy przy Julku zauważył zająca, który do tego ciągle gadał. Opowiadał i opowiadał. Między innymi o tym, że dziś cały poranek obserwował ich babcię z pobliskiej łąki, gdzie mieszka, i widział, jak babcia chowa różne dziwne rzeczy w ogrodzie. Zaciekawiło go to i postanowił podejść bliżej. No okej, ucieszył się Filip, patrząc na zająca. Jednak warto było tutaj podejść. Zajączku, mówisz, że widziałeś, gdzie babcia chowa słodkości? Tak, tak, zapewnił zając. Widziałem wszystko dokładnie. Ale obserwowałeś babcię z tamtej łąki? Julek wskazał dłonią pobliską łąkę, znajdującą się za tylnym ogrodzeniem ogrodu dziadków. To jest dość daleko. Tak, widziałem wszystko. My, zające, mamy doskonały wzrok i słuch. Do tego moje oczy są tak ustawione, że widzę prawie wszystko, co dzieje się dookoła mnie. Do tego mieszkam od dawna na tej łące. Zające mają w zwyczaju zajmować jedno terytorium. Znam tu każdy dom. O wow! Zawołał Filip. Też bym tak chciał. Mógłbym stać tyłem do telewizora i mówić mamie, że przecież nie oglądam bajki, bo stoję tyłem, a i tak bym ją oglądał. Co za genialny pomysł! Zając poprowadził chłopców do miejsca przy drewutni, gdzie między kawałkami drewna znaleźli pierwsze czekoladowe jajka owinięte w kolorowe folie. Chyba sami nie znaleźliby ich tak łatwo. Kolejne słodkości wasza babcia schowała między krzakami borówek, moich ulubionych. Za mną, chłopaki! Zając zamachnął swoimi tylnymi łapkami i zrobił wielki skok. Poruszał się bardzo szybko i zwinnie. Chłopcy za nim nie nadążali. Ej, zajączku, trochę wolniej! Wołali chłopcy, biegnąc za nim. Ojej, przepraszam, zapomniałam, że wy ludzie jesteście tacy wolni. Zamachał swoimi uszkami, jak gdyby chciał dać znać, że powiedział naprawdę śmieszny żart. Zające to bardzo szybkie zwierzęta. Potrafimy się tak szybko rozpędzić, że podczas takiego biegu skaczemy nawet na trzy metry wysokości. Jesteśmy w tym całkiem dobrzy. Chłopcy podeszli do zająca. Faktycznie, kolejna słodkość znajdowała się pod krzakami borówek, przykryta trawą i liśćmi. Nie no, tej kryjówki też by tak łatwo nie znaleźli.
Bardzo lubię to miejsce w ogrodzie waszej babci, zaczął zając. W tym miejscu rośnie mnóstwo koniczyny, którą lubię skubać wieczorami, jak wszyscy jesteście już w domu. A tam, tam kawałek dalej, wasi dziadkowie sadzą marchew, ziemniaki, buraki. Pyszności! Zajączku, zaczął Julek, a mieszkasz tu sam? Czy twoja rodzina jest gdzieś w pobliżu? Zające to zwierzęta samotnicy, czyli żyjemy w pojedynkę na jednym terytorium. Spotykamy się tylko, gdy chcemy powiększyć rodzinę. Nie jest ci czasem smutno? Zapytał Filip. Nie, mam dużo zajęć. Szukam jedzenia wieczorami, obserwuję okolicę. Jest mi tu bardzo dobrze. Zawsze cieszę się, jak przyjeżdżacie, bo wtedy bardzo dużo się dzieje w ogrodzie waszej babci. Taka ciekawa odmiana. Zając uśmiechnął się i zatupał nóżkami. Mogę wam powiedzieć jeszcze jedną ciekawostkę o nas, zającach. Chcecie? No jasne, zawołał Filip. Ciekawostki to jest coś, co bardzo lubimy. Wyobrażacie sobie, zaczął zając, że zające rodzą się bez żadnego zapachu? Jako malutkie zajączki po prostu nie pachniemy. Dziwne, co? Bardzo dziwne, potwierdził Julek. Ale dlaczego? A dlatego, zatupał ponownie nóżkami zając. Zdecydowanie czekał na to pytanie. Aby nie zwęszył nas żaden drapieżnik, a inne zwierzęta bardzo lubią nas jeść, szczególnie nasze młode osobniki. Zając był wyjątkowo rozgadanym zającem. Widać było, że rozmowa z chłopcami sprawia mu wielką przyjemność. Czuł się przy nich dobrze i bezpiecznie. Pokazał im wszystkie kryjówki, w których babcia schowała słodkości. Bez jego pomocy chłopcom byłoby trudno znaleźć wszystkie ukryte niespodzianki. Chłopaki, na mnie już czas, uśmiechnął się zając. Fajnie było was poznać. Dobrze, że mnie spotkaliście, bo marnie wam szło szukanie tych niespodzianek. Julek i Filip zaśmiali się. Trzeba przyznać, że zając miał rację. Dzięki, zajączku, powiedział Julek. Jutro zostawię ci coś smacznego przy ogrodzeniu. Miło było cię poznać, dodał Filip. Dzięki za pomoc. Zając rozpędził się w okamgnieniu i zrobił tak wielki skok, aby pokazać chłopcom, że nie żartował z tymi skokami na trzy metry. Poruszał się bardzo szybko i zwinnie. Chłopcy spojrzeli na swoje wielkanocne koszyczki. Były pełne słodkości. Kiedy podeszli do babci siedzącej w altance, nie mogła ona wyjść z podziwu. Chłopaki, zawołała zdziwiona. Jakim cudem wszystko znaleźliście? Przecież pochowałam te słodkości w tak trudnych miejscach.
Chłopcy spojrzeli na siebie porozumiewawczo i tajemniczo się uśmiechnęli. Powiedzmy, babciu, zaczął Julek, że mieliśmy małego pomocnika. Tak, dodał Filip, mrużąc konspiracyjnie oczy. Mamy dobrego szpiega, który nas o wszystkim poinformował. Chłopcy dumnie zaprezentowali zawartość swoich koszyczków. Babcia zrobiła herbatę, po czym wszyscy pod altanką zaczęli zajadać się zebranymi przez chłopców, no i zajączka, słodkościami. Te święta wielkanocne zaczęły się fantastycznie. Poznali prawdziwego zająca wielkanocnego. To była naprawdę fajna przygoda. Ciekawe, co przyniesie kolejny dzień.